Cześć, Marcin Kowalski, witam Was w specjalnym odcinku na kanale Moja Zduńska Wola. Dlaczego specjalnym? Bo myślę, że to będzie taki odcinek organizacyjny, żebyście też wiedzieli, co się dzieje, co się będzie działo, jeśli chodzi o samą stronę i ten kanał. Myślę, że zasługujecie na to, a to też pozwoli mi troszeczkę sobie uporządkować i myśli, i następne działania. Także tak, zaczynamy cykl Kowalski Opcje. <laughs> No i na początek zrobię Wam tutaj trochę przewrotnie, trochę prywaty, bo jak pewnie już domyśliliście się, wiecie, albo sam Wam powiedziałem, będę w tym roku zgłaszał projekt do budżetu obywatelskiego. I tutaj chciałbym Wam nakreślić trochę, o co będzie chodziło w tym projekcie, bo to nie będzie typowy projekt. Czegoś takiego, o ile się dobrze orientuję, jeszcze w budżecie obywatelskim nie było, a w Zduńskiej Woli, ba, w całym województwie łódzkim praktycznie czegoś takiego nie było. O co chodzi? Chciałbym Wam przedstawić webryki. Tutaj macie akurat taki szkic postaci, który sobie zrobiłem. I to są webryki. To są takie małe stworki wielkości mniej więcej ludzkiej dłoni, które z historią miasta mają bardzo dużo wspólnego, chociaż do tej pory jeszcze się o nich nie mówiło. To są stworki, które powstały w zakładach tkackich w Zduńskiej Woli. One powstały z tej takiej pasji do tworzenia, z pasji w ogóle jakiejkolwiek wśród tutaj mieszkańców Zduńskiej Woli. I one w tej zduńskiej naszej zostały. Mimo że przemysł tkacki trochę już odchodzi w zapomnienie, webryki zostały. I one teraz zamiast jakby trzymać się tych tkaczy, to tak naprawdę zakochały się w mieszkańcach Zduńskiej Woli. I tutaj jest właśnie to clue, bo my chcielibyśmy, znaczy ja chciałbym, mam nadzieję, że wy też, uczcić te webryki, stawiając im małe pomniki. I jeśli kojarzycie wrocławskie krasnale, to już mniej więcej powinniście kojarzyć, o co chodzi, bo zduńskowolskie webryki będą rozsiane po całym mieście. To będą właśnie takie małe figurki, mam nadzieję, że uda się, żeby były odlane z brązu, które będą usadowione początkowo w takich kluczowych miejscach, jeśli chodzi o Zduńską Wolę, a z czasem będzie pojawiać się ich więcej. Z czasem będą dostawiać je mieszkańcy, firmy, które będą chciały też jakby zrobić w swojej okolicy taką małą, lokalną atrakcję. No i dlaczego to ma <laughs> szansę zadziałać? Bo w województwie tego nigdzie nie ma. Najbliżej co mamy to jest Łódź, ale tam też jest ten szlak filmowy, powiedzmy, gdzie mamy Misia Uszatka i tego typu inne postaci. Czegoś na wzór wrocławskich krasnali, katowickich beboków czy zielonogórskich bachusików, tego po prostu nigdzie tutaj nie ma. Mamy szansę być pierwsi. A poza tym zobaczcie, jakie one są słodkie. <laughs> Czy jest to atrakcja związana z historią? W pewien sposób, bo one wywodzą się z tej historii, ale nie do końca na tej historii się teraz opierają. Wybryki mają pojawiać się tam, gdzie pojawiają się ludzie. One są związane z miejscami, które w pewien sposób rodzą jakieś pasje, z miejscami, gdzie ludzie mają swoje hobby i to hobby praktykują. Tam, gdzie ludzie czymś się jarają, to tam pojawiają się wybryki. To jest taka prosta idea. I chciałbym tych wybryków postawić na początku 10. Mam nadzieję, że budżet, który tam zawnioskowałem, na to wystarczy. Więc tak, to jest mój projekt, to jest rzecz, nad którą siedzę od lutego albo od marca, która siedzi mi w głowie bardzo i przelewam powoli to na papier. Jest też już uruchomiona przeze mnie strona internetowa. Na razie tymczasowa, ale za chwilę ona już będzie w pełni działająca. Będziecie mogli sobie przeczytać całą historię wybryków, o tym. Będziecie mogli sobie przeczytać o tym, jak wyglądają wybryki, jak żyją, co lubią, czego nie lubią, jak długo żyją. No, robię tutaj jakby cały ten background do historii, bo historię mamy szansę przepisać w pewien sposób na nowo. Mamy szansę zrobić teraz coś, uzupełnić jakby historię. I samych historii może być nieskończona ilość. Mamy szansę teraz dopisywać sobie legendy zduńskowolskie, których mimo wszystko w naszym mieście troszeczkę brakuje. Mamy szansę zaangażować mieszkańców i w końcu będziemy mieli też szansę na to, żeby tych przyjezdnych do Zduńskiej Woli ściągnąć niekoniecznie historyczną rzeczą, niekoniecznie historyczną atrakcją. I nie ukrywam, że na tym bardzo mi zależy. No ale to tak bonusowo, wiem, że i tak się rozgadałem, ale jeśli wbija temat wybryków, ja mogę tutaj gadać bardzo długo. Tak jak wspomniałem, wybryki.pl to jest ta strona, za chwilę będzie tam więcej informacji. Mam nadzieję, że ten mój wniosek i projekt przejdzie ocenę merytoryczną i będę mógł Wam więcej tutaj jeszcze dorzucać informacji w trakcie już jakby całego głosowania na budżet obywatelski. Będę liczył bardzo na Wasze głosy. Tak, to jest to, co chciałbym zrobić dla tego miasta. Dać im wybryki, dać Wam wybryki. <laughs> No a poza tym, słuchajcie, no mówi się na nas webry, tak? Więc odczarujmy to trochę. To jest coś, czego nikt nam nie zabierze, a będziemy mogli sobie tutaj jakby zrobić coś uroczego z tego, czym do tej pory nas tak pejoratywnie określano i myślę, że w ten sposób podejście do tematu bardzo dużo można nam załatwić sprawę. Jeśli chodzi o mieszkańców Karsznic, bo też już miałem taką małą spinę, jeśli o to chodzi, to nie jest tak, że wybryki są zduńskowolskie i one są powiązane wyłącznie z tkactwem. Nie, wybryki są po prostu zduńskowolskie. I akcent karsznicki u wybryków też jest i też będzie, i też będą figurki, mam nadzieję, w Karsznicach się pojawiać.
Także no, trzymajcie kciuki za mnie, za wybryki i za cały ten projekt. Będę na pewno Was informował. Nie chcę tego robić tutaj na kanale, bo nie do końca jest to tak powiązane z moją Zduńską Wolą, no ale na tą odrobinę prywatę sobie raz na jakiś czas mam nadzieję, że mogę pozwolić. Jak przejrzycie ostatnie filmy, to też pojawiają się wybryki na monitorze, tak tutaj <laughs> za mną. Także tak zachęcam. Wybryki.pl. A teraz lecimy dalej, żeby nie było, że zanudzam tylko o tym. Z takich bieżących informacji, które gdzieś przemknęły i nie pojawiły się w poprzednich filmach, miasto rezygnuje z rowerów miejskich. Tych już nie uświadczycie. No po prostu zainteresowanie było tak małe, że miasto stwierdziło, że nie ma sensu już w to inwestować. Z jednej strony rozumiem, z drugiej trochę szkoda. Chociaż no, przez te wszystkie lata, kiedy rower miejski funkcjonował, to szczerze mówiąc w ostatnim tygodniu chyba widziałem jedną osobę, która jeździła tym rowerem, więc może faktycznie to zainteresowanie nie było aż tak duże, jak nam się wydawało. Także to się zmieniło. Z troszeczkę innych klimatów, raz do roku mniej więcej pojawiają się informacje o żółwiu w parku. Tak, ten żółw jest w parku, żyje sobie w stawie i to jest żółw, który w tym stawie zimuje. Więc tak, potwierdzam, żółw jest i jest tam już przynajmniej 2 lata, bo wtedy pierwszy raz o nim usłyszałem. Wtedy też dostałem potwierdzenie, a w tym roku już też zdjęcia się pojawiły. Więc tak, mamy żółwia w parku. Jakieś 2 lata albo rok temu też pojawiły się informacje o tym, że mamy nutrię nad Kępiną. I to też jest potwierdzone, ta nutria tam sobie hasa. Jest to gatunek inwazyjny, więc w Urzędzie Miasta tutaj mają świadomość i monitorują sprawę. Na razie ta nutria jest jedna, więc no nie ma tutaj jakby powodów do strachu. <laughs> Ale w tym roku pojawił się akcent bobrowy. <laughs> Wątek bobrowy. Tak, zostańmy przy tym. Nutria, kiedy się pojawiła, to też był taki szał, że o, mamy bobra nad Kępiną. W tym roku też pojawił się, o, mamy bobra nad Kępiną. Podszedłem do tego już troszeczkę jakby spokojniej, bo wiedziałem, że nie jest to bóbr, jest to nutria. No ale jak się okazało, byłem w błędzie i faktycznie jest to bóbr, więc mamy i nutrię, i bobra. Jak odróżnić bobra od nutrii? No jak będziemy mieli nutrię i bobra obok, no to bóbr to jest to obok nutrii. <laughs> Nie, a tak na serio, no przede wszystkim po ogonie. Natomiast jeśli nie widać ogona, no to przede wszystkim po zębach. Nutria ma charakterystycznie pomarańczowe zęby.
Jeśli kojarzycie kolor, jaki miały Cheetosy, nie wiem czy jeszcze mają, no to taki kolor zębów ma nutria. <laughs> Więc to jest coś, po czym naprawdę bardzo łatwo je rozpoznać. I o ile się nie mylę, to te zęby są widoczne jakby przez cały czas. One są zdecydowanie dłuższe niż u bobra. Więc nawet jeśli zobaczycie zwierzę w wodzie i nie będziecie pewni, czy to bóbr, czy to nutria, no to jak widać pomarańczowe zęby, to nutria. Jak nie widać, to jednak bóbr. A jeśli widzicie ogon, no to <laughs> siłą rzeczy wiecie, jak wygląda ogon bobra, tak? No i to tyle, jeśli chodzi o te takie wątki. Chciałem wam o tym opowiedzieć, tak. <laughs> Mamy takie zwierzaki w mieście, no. No i teraz to, czym chwilowo się zajmuję albo będę się zajmował za chwilkę na samej stronie i tutaj na kanale. Po ostatnich opadach deszczu wypłynął, <laughs> fajna gra słów, wypłynął wątek Pichny i to głównie tutaj te rejony Izabelowa i Tymienic. Tam koryto rzeki Pichny, zresztą to możecie sobie teraz zobaczyć na zdjęciach, bardzo serdecznie dziękuję za przesłanie tych zdjęć. No, koryto rzeki Pichny jest po prostu w stanie karygodnym. Pomijam to, że jest niewykoszone, ale co tam robią drewniane palety? No, ta rzeka, to koryto rzeki nie będzie miało takiej pojemności i takiej przepustowości, jak powinno mieć w momencie, kiedy będzie to tak wyglądać. No i wiele osób ma też pretensje tutaj, czy do Urzędu Miasta, czy do gminy za to, że nie zadbała o to. Problem polega na tym, że o ile w mieście, miasto jeszcze czasem gdzieś to koryto rzeki postara się wyczyścić, mimo że nie powinno, gmina już troszeczkę mniej na to zwraca uwagę. Ale do czego zmierzam? Tym terenem wokół rzeki i samą rzeką zajmują się Wody Polskie. No i chwilowo próbuję ustalić, co się właściwie zadziało, dlaczego się nie udało i kiedy będzie to poprawione. Mam mały problem z <laughs> skontaktowaniem się i dostaniem tych informacji od Wód Polskich. Mam nadzieję, że jeszcze się to uda tutaj dowiedzieć, zmienić, poprawić i będziemy mieli już spokój, bo niestety no, takie pogody będą się pojawiać. Musimy się z tym liczyć, że takie ekstremalne warunki pogodowe będą coraz częstsze i zwłaszcza lipiec, który jest miesiącem no, najbardziej obfitym w opady, powinien być takim miesiącem, w którym skupiamy się nad zabezpieczaniem mieszkańców przed tymi negatywnymi skutkami warunków atmosferycznych. O, tak ładnie to powiemy. No ale to taki wątek, staram się to teraz ogarnąć, będę dawał znać, jak coś mi się uda dowiedzieć. Oczywiście o jednym temacie nie zapominam i jest to Plac Wolności. Zrobimy sobie też niedługo tutaj małą aktualizację, bo te prace, mam wrażenie, tak trochę przyspieszyły tam.
Widać to szczególnie na tej wschodniej części. Bardzo zastanawia mnie to drugie rondo, które też podobno do października ma tam powstać i powoli zaczynam chyba przekonywać się do tej wersji, że będzie to rondo po prostu namalowane na skrzyżowaniu Placu Wolności i Juliusza, bo w przeciwnym wypadku no, ciężko mi uwierzyć, że udałoby się jeszcze do października to rondo wybudować. Przypominam, mamy sierpień, <laughs> więc czasu jest naprawdę mało. No ale to dobra. W tej samej kategorii, tak po prawdzie mówiąc, zrobimy sobie pasaż Rajczaka, bo on też był zapowiadany, że będzie remontowany, są już plany, projekty i to miało też zadzieć się w tym roku. Coś się musiało nie udać, więc dowiemy się, co to tam się takiego zadziało. Do tego jeszcze dochodzi nam wątek inwestycji, która dotknie nas bardzo i to jest obwodnica, czyli ta nasza łódzka. Ten wątek no już przewijał się dawno, bo mieliśmy wybranego wykonawcę i tak dalej. Od tej pory jest cisza, więc tutaj też dowiem się, jak to będzie wyglądało, bo już coś powinno się ruszać. Zwłaszcza, że powinno być to jakoś jeszcze skorelowane z remontem Jodłowej i Staszica, tak? No bo no jednak ten objazd do Karsznic tutaj będzie w tym kierunku jakoś organizowany, więc no, jak to będzie wyglądało, tego się dowiemy i na pewno dam Wam znać też. Cały czas mam też w głowie i to już od bardzo, bardzo dawna i tutaj jedną osobę bardzo chciałbym <laughs> przeprosić i myślę, że będzie Pan wiedział, że bardzo Pana przepraszam. Nie ruszyłem tego tematu, miałem kilka podejść, ale ciągle czuję się niekompetentny i to jest temat kolei dużych prędkości, bo tam było już sporo mitów, było sporo opcji takich, którędy będzie to przebiegało, tak, czy północ, czy południe, a może w ogóle przez centrum. Nie, przez centrum nie było. W każdym razie tam ciągle się coś zmienia. Projekt kolei dużych prędkości to jest bardzo masywny projekt, natomiast trwają jakieś rozmowy, albo przynajmniej były takie pomysły, żeby jakby wybudować jeszcze bocznicę, która pozwoliłaby dojechać do tej kolei dużych prędkości, na przykład właśnie ze Zduńskiej Woli. Postaram się jeszcze jakoś zaktualizować sobie te informacje i chociaż przerzucę je Wam, bo no jest to też temat ważny. Postaram się zrobić to maksymalnie kompetentnie, chociaż no, tak jak wspomniałem, nie czuję się do końca na siłach, ale co mi się uda, to Wam przekażę. Dostałem też fajny projekt, który gdzieś się przewijał po tych takich forach kolejowych odnośnie przeniesienia głównej stacji kolejowej na wiadukt i połączenia jakby tej trasy północ-południe.
Fajny pomysł, można byłoby go wykorzystać i przebudować tą siatkę połączeń zduńskowolskich, jakby rozszerzając możliwości. No ale to też jeszcze musiałbym sobie tutaj konkretniej przegadać. Wrzucę wam to, zrobimy sobie może jakiś taki mały odcinek specjalny. No i w temacie odcinków specjalnych jeszcze pozostając, to mam właściwie pytanie do was, bo po tym wywiadzie z wicestarostą mam takie wrażenie, że fajnie byłoby to jakoś kontynuować. Zaprosić kogoś do takiej luźnej rozmowy, tak żeby ta rozmowa była bogata w konkrety, ale żeby nie była taka na sztywno. Nie po to jest ten kanał, nie po to jest ta strona, żebyście dostawali sztywne informacje, tylko takie od ludzi dla ludzi, tak? <laughs> Od Kowalskiego dla statystycznego Kowalskiego. <laughs> Więc tutaj mam pytanie do Was. Z kim chcielibyście zobaczyć taki wywiad i o czym? Bo ja mam parę pomysłów, ale to nie ma być do końca rozmowa dla mnie, tylko dla Was, więc dajcie znać w komentarzach, w wiadomościach prywatnych, czy w mailach nawet, z kim byście chcieli taką rozmowę zobaczyć, usłyszeć. A może z kolei to trafi do kogoś, kto chciałby, żeby taka rozmowa była z nim przeprowadzona. Więc kto wie, no. Nie ograniczajmy się. No i z takich tematów, co jeszcze chciałbym zrobić, myślę, że niedługo powstanie kanał na Messengerze, bo ten na WhatsAppie jest taki mało uczęszczany, zupełnie nie rozumiem dlaczego, ale no okej, no jakby nie zmuszę nikogo. Myślę, że Messenger będzie miał tutaj trochę szerszy odbiór, a jest to taka fajna opcja, żebyście dostawali też informacje czy o nowych filmach, czy o tym, co się zadziało tak szybciej. O, więc to sobie jeszcze zrobię. Chciałbym też trochę zmienić formułę samej strony, tej strony, tak, moja zduńska wola, bo cały czas walczę z tym, żeby nie dawać wam do końca tego, co możecie sobie przeczytać na innych portalach informacyjnych, nie wymieniając nazwy. Moim problemem jest to, że tak naprawdę w większości wypadków wszystkie artykuły to jest kwestia prawie że gotowego tekstu, który jest przesłany przez urzędy czy instytucje. Czasem nawet zdjęcia są wszędzie te same, jak pewnie zauważyliście. Nie chciałbym po prostu przepisywać wam tych informacji w troszeczkę innym stylu, tylko po to, żebyście u mnie zobaczyli coś innego niż u innych. Nie, ja po prostu chciałbym wam dać coś innego. I myślę, że taka formuła, nie wiem, czy wam się to spodoba, ale przetestujemy to sobie. Po prostu taki gotowy tekst, który dostanę Nie będę mówił skąd, ale nawet jeśli będzie zawierał jakieś tam smaczki z czata GPT, to po prostu przerzucę wam go w takiej czystej, niezmienionej formie. Tak, żebyście wiedzieli, że to jest bezpośrednio ze źródła. I na końcu, albo może na początku, albo w trakcie, to zobaczymy, dopiszę swoje komentarze. Dopiszę wam, czy według mnie to jest dobry pomysł, czy zły, czy jakkolwiek będziemy sobie to opisywać, ale to będzie takie uzupełnienie, myślę, tego, co dzieje się teraz na kanale w podsumowaniach tygodnia. Więc mam taki pomysł, zobaczymy, jak to wyjdzie w końcu. Moja zduńska wola, to w zamyśle też wasza zduńska wola, ale to ma być takie moje spojrzenie na te wszystkie sprawy, które chciałbym wam przekazać i z wami się podzielić. I chyba to jest ta formuła, do której dążyłem przez cały czas, tylko gdzieś się troszeczkę zagubiłem i chciałem dla was zrobić taki w pełni profesjonalny portal, taki mega obiektywny i pozbawiony uczuć i emocji, ale no, to nie o to chodzi, tak. Nie po to tutaj jesteście, żeby właśnie dostawać takie wydrążone, suche informacje. Może się wam to spodoba. Mam nadzieję, że tak. Chciałbym się dobrze bawić, dając wam te wszystkie wiadomości i mam nadzieję, że wy też będziecie się dobrze bawić tutaj razem ze mną. No i dobra, bo w sumie to wyszło mi zdecydowanie dłużej niż chciałem. <laughs> Właściwie to planowałem wam zrobić taką rolkę, tylko takiego shorta 3-minutowego, no nie wyszło, przepraszam. Dawno też tak nie pogadaliśmy sobie po prostu. No i tak jak wspomniałem, chciałbym, żebyście wiedzieli, co się będzie działo, co się dzieje trochę tak za kulisami. Więc prośba wielka dla Was, zostawiajcie łapki w górę, zostawiajcie subskrypcje, udostępniajcie to wszystko znajomym, tak żebym wiedział, że gdzieś tam jesteście, że ten odbiór jest coraz większy. Bardzo się cieszę ze wszystkich tych patronatów medialnych, które udaje mi się objąć nad wydarzeniami. To jest też dla mnie bardzo fajna informacja, że ktoś jednak docenia to, co robię i zależy mu na tym, żeby u mnie też to pokazać. To jest tak po roku prowadzenia tego kanału takie moje fajne przemyślenie. Bardzo się z tego powodu cieszę, więc Wam też dziękuję za to, że oglądacie to mimo wszystko. Cieszę się, że jesteście. Jest kameralnie, ja też się fajnie bawię przy tym, że mogę do Was sobie pogadać. Fajnie za każdym razem jest, kiedy słyszę, że ktoś tam, nie wiem, siada z kawą czy z herbatą, ogląda sobie te odcinki. Fajnie mi jest słyszeć, że na przykład oglądacie ten film na kanale, czy nawet taką zapowiedź, właściwie nie zapowiedź, ale tego shorta z Kępiny, kiedy zaczynała się cała impreza. I mówicie, okej, no to tak jego na pewno zobaczę jeszcze nad Kępiną. Pójdę, może przybiję piątkę, może chwilę pogadam, przywitam się. Tak. No, to jest fajne, to jest dla mnie naprawdę bardzo budujące doświadczenie i bardzo się cieszę, że doceniacie w ten czy w inny sposób to, co robię. No i to Pierwsze takie wydanie <laughs> Kowalski Opcje. Wiecie już, co się dzieje, co się będzie działo. Bardzo Was proszę, dawajcie znać, zwłaszcza o tych wywiadach, bo cały czas szukam i chciałbym to jakoś wkrótce zrealizować, tak żebyście chętnie faktycznie usiedli, czy no dobra, do jakiegoś ekranu, tak, bo nie do telewizora. No chyba że ktoś na telewizorze ogląda, też serdecznie polecam. Obiecuję, że nie będę wyskakiwać z lodówki niedługo. Na to jeszcze nie mam pomysłu. Pamiętajcie o tych wybrykach, pamiętajcie o tym wywiadzie. No i trzymajcie się. No, do zobaczenia już niebawem. Myślę, że poniedziałek z podsumowaniem tygodnia to tak najszybciej. Trzymajcie się ciepło. Albo po prostu się trzymajcie, bo to w sumie dużo zależy od pogody. No i do zobaczenia niedługo. Cześć.